Cześć, z tej strony Kubsonix i witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie otwierać jedną zwykłą skrzynkę i będziemy grać sobie trzy rundki na Showdown. Pamiętajcie o łapce w górę, subskrypcji z dzwoneczkiem i koniecznie wbijcie do naszego klubu Kubsonix i ty. I ja już tutaj otw- otwieram pierwszą skrzynkę. Tutaj jest trzydzieści golda, cztery punkty do Barleya i sześć punktów do Poco. Dobra, zaczynamy pierwszą rundę. Dobra, już się załadowało. Wezmę sobie skrzynkę, albo nie, bo ten Daryl tutaj. Niech ja sobie weźmie. Ja sobie wezmę tą. Okej, tu chyba jest El Primo, ale nie, nie ma, nie ma. Tu jest El Primo. O, tu jest ten Daryl, co go widzieliśmy na początku. Może sobie ulta na tym El Primo naładujemy, ok. Naładowałem sobie ulta. O, tu zaraz będzie meteor. No, straciłem dwa tysiące H P. O, jeszcze to Jessie uderzyła. Może spróbuję tą Nitę zaatakować. Chyba ją pokonam. Tak, pokonałem ją. Mamy na razie tylko dwa power cubesy. On ma mało życia. O, szkoda, że nie trafiłem tym ultem. Ma osiem power cubesów, więc trochę będzie trzeba uważać. <clears throat> O nie, tutaj był El Primo. Nie. O, zajęliśmy trzecie miejsce. No nie jest źle. Plus pięć. I zaczynamy kolejną rundę. Dobra, już nam się tutaj załadowało. Pójdę sobie po tamtą skrzynkę.
Dobra. Tutaj um, Karl tutaj podszedł. Trochę sobie ulta na nim naładowałem. Może tą Nitę spróbuję. No dobra, ulta sobie naładowałem. Dobra, pokonaliśmy Nitę. Mam cztery power cubesy. I spróbuję sobie jeszcze tego ulta naładować. Ok, już naładowałem. No dobra, pokonałem tego Karla. Mam już siedem power cubesów. W miarę dużo. O dobra, to już osiem mamy, to już dużo w miarę. Okej. Tego Karla może... Nie no, uciekł. No już tylko ten Karl i El Primo. Dobra, że zostawiamy tego Karla, to raczej go pewnie pokonam. No dobra, zajęliśmy pierwsze miejsce. Na szczęście wygraliśmy i będę zaczynał ostatnią rundę. Dobra, tu już nam się zaraz załaduje. Już się załadowało. Wezmę sobie skrzynkę. Okej. <clears throat> Dobra, już wziąłem drugiego. Mam dwa power cubesy. Może tą Nitę zaatakujemy. O nie, ona ma pięć. Ale może sobie ulta naładuję. Trochę sobie naładowałem. No dobra, meteoryt pokonał tego miśka. Okej, ulta sobie naładowałem.
Okej, ten ból tutaj uciekł. Ma mało H P, to Shelly. Ale chyba jej nie pokonam. Tam jeszcze ta Nita zaczęła atakować. No, szkoda, zajęliśmy. Nie no, nawet nie jest źle. Trzecie miejsce. No i dostaliśmy plus pięć. No i to było na tyle w tym odcinku. Jeżeli wam się podobał, koniecznie zostawcie łapkę w górę, subskrypcję z dzwoneczkiem. No a na dzisiaj to już tyle. Trzymajcie się. Cześć!